Feel the light.
Marka Jezus, odcinek sześćdziesiąty dziewiąty. Bardzo serdecznie Was witam. Kochani, jak zwykle przychodzi taki moment, kiedy poszczególne fragmenty danego rozdziału już sobie, już się nad nimi zatrzymaliśmy, to przychodzi moment, żeby z lotu ptaka rzucić okiem na cały rozdział. I teraz jesteśmy w szóstym rozdziale. Skończyliśmy w naszym poprzednim odcinku medytować nad ostatnim fragmentem z szóstego rozdziału, więc teraz cały szósty rozdział z lotu ptaka. Moi drodzy, w tym rozdziale co się dzieje? W tym rozdziale dzieje się coś takiego, że Pan Jezus przychodzi do Nazaretu, przychodzi do tego Nazaretu, hmm, powiedziałbym tak, na końcu czwartego rozdziału pada pytanie, kim jest Jezus, kim On właściwie jest, że się takie znaki dzieją. Cały piąty rozdział to jest uzdrowienie córki Jaira, to jest kobieta cierpiąca na krwotok, to jest też uwolnienie tych... Yy, ho, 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 ho. To jest też uzdrowienie opętanego, w którym był legion, więc wielkie znaki Jezus czyni w piątym rozdziale, nie odpowiadając wprost, kim On jest, ale tak jakby chciał nam ewangelista Marek pokazać, padło pytanie, kim ty właściwie jesteś, a teraz zobaczcie na czyny Jezusa. I się te czyny Jezusa dokonują i teraz przychodzi jeszcze do swojego miasta, do miejsca, z którego pochodzi. Taki chłopak z sąsiedztwa, nie? I tam jest średnio rozpoznany. Jak mówi Ewangelia, nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, tylko na kilku chorych położył ręce i ich uzdrowił. Co prawda z naszej perspektywy, jak tylko na kilku, to <laughs> nie jest nic małego, ale w porównaniu z misją Jezusa to to było tylko. I za chwilę Jezus rozsyła dwunastu. Po raz pierwszy Jezus wysyła swoich apostołów na misję, udziela im swojej władzy. To jest taki moment bardzo ważny w tym procesie kształtowania uczniów. Pamiętamy, że Ewangelia Marka to jest też taki proces kształtowania jego uczniów. On ich pierwszy raz wysyła z misją. I w tym miejscu ewangelista Marek wkłada też moment opowieści o tym, jak zginął Jan Chrzciciel. I kiedy y, można tak odczytać z kontekstu, jak się czyta cały ten fragment, że właśnie wtedy, kiedy do Jezusa dotarła wiadomość o śmierci Jana Chrzciciela, wtedy zbierają się też u niego uczniowie, opowiadają mu to, co zdziałali i tak dalej. I oni chcą u- iść gdzieś na miejsce osobne, trochę odpocząć. Jezus jakby chciał pójść przemyśleć sobie śmierć Jana Chrzciciela, ale wtedy też wielki tłum przychodzi, nie mają czasu nawet na swój posiłek. Jezus naucza, dokonuje się rozmnożenie chleba, więc kolejny cud. I później Jezus odsyła swoich uczniów na drugi brzeg i przychodzi do nich po jeziorze. Kończy się ten szósty rozdział taką wielką Wielkim, wielkim objawieniem chwały Jezusa. Tam w miejscu, gdzie się przeprawili, w ziemi Genezaret, przybili do brzegu i tam ludzie biegają, jakby trochę w takim e, jakimś takim trochę szaleństwie, biegają we wszystkie strony, przynoszą chorych do Jezusa. Każdy, kto się dotyka, zostaje uzdrowiony. Jest jakieś takie objawienie się Bożej mocy mieszkającej w Jezusie. To wszystko jest w tym szóstym rozdziale. Ale teraz, kiedy my na niego patrzymy z takiego dystansu, to widzimy, że w centrum tego rozdziału, rzeczywiście nawet tak można by to nazwać, byśmy popatrzyli na ilość wersetów, to, to centrum tego rozdziału jest, jest śmierć Jana Chrzciciela. Ewangelista Marek chce, żebyśmy rzeczywiście na tą scenę popatrzyli. Zobaczyli też, że ona jest umieszczona, pamiętam, Ewangelia Marka jest katechezą przygotowującą do chrztu, więc widzimy tutaj, że gdzieś w centrum tego rozdziału, w tej historii odpowiadania na to, kim właściwie jest Jezus, pojawia się śmierć Jana Chrzciciela, która jest jakąś zapowiedzią pierwszą, taką jeszcze dalszą śmierci Jezusa. Więc to jest dla nas takie, taki moment zatrzymania się, że ten wątek, wątek śmierci, przy całym sukcesie Jezusa, który jest ewangelizatorem, tak, który chodzi z mocą, głosi, uzdrawia, przy całym jego sukcesie, że tłumy za nim idą, ten element śmierci jest tutaj wprowadzony. On się pojawia i, i to jest taki moment, kiedy ewangelista zaczyna nas konfrontować też z tym wątkiem w życiu śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. To jest jakieś przygotowanie. I, i też my jesteśmy zachęceni do tego, żeby patrząc na ten cały szósty rozdział, temu się też przyglądać, że, że Ewangelia, choć przynosi uzdrowienie, choć przynosi uwolnienie, to ma też w sobie element taki, że, że za nią <laughs> trzeba się opowiadać całym życiem. Tak jak Jan Chrzciciel za prawdą się opowiedział, tak ona domaga się jakiegoś oddawania życia, jakiegoś takiego opowiedzenia się radykalnego. I to, i to jest komunikat, który płynie do nas z tej Ewangelii. Z tym sobie dzisiaj chodźmy. Z naszą dojrzałością do Ewangelii, w takich możemy zauważyć sytuacje, w których rzeczywiście dane nam było stawać bardzo mocno przy Ewangelii, kiedy nas to kosztowało, ale możemy też zobaczyć sytuację, kiedy rezygnowaliśmy z Ewangelii dla czegoś mniej cennego. I możemy prosić dzisiaj Jezusa, chodząc sobie z tą Ewangelią, żeby nam, żeby nasze serce do Niego bardziej przylgnęło. Jeszcze bardziej. Żebyśmy rzeczywiście chcieli być Jezusowi do końca w każdej sytuacji. Zapraszam Was, zachęcam do tego, żeby nasz kanał subskrybować, żeby wysłać link też do innych z odnośnikiem do tych filmów. No i mam nadzieję, że do zobaczenia.